Redakcja arhn.eu wspiera sklep OleOle, fani gier i technologii.
arhn.eu.
Tej gry chyba nie muszę nikomu przedstawiać. Obrazek, który wyrył się już chyba na stałe w kolektywnej świadomości graczy z całego świata. Ale od dziś Minecraft wyglądać może również tak. To właśnie 16 kwietnia bowiem udostępniona została aktualizacja do wersji Bedrock gry, dodająca eksperymentalne wsparcie ray tracingu dla posiadaczy kart z rodziny RTX Nvidia. Dzięki uprzejmości autorów mieliśmy do niej wczesny dostęp, by móc podzielić się wrażeniami, a firma Palit udostępniła nam kartę Gainward RTX 2080 Super, by móc z przywilejów ray tracingu skorzystać. Czy testowanie zaawansowanych funkcji graficznych w Minecrafcie ma jakiś większy sens? Moim zdaniem jak najbardziej. Współczesne fotorealistyczne gry wideo są już bardzo ładne i wykorzystują mnóstwo sztuczek do zasymulowania naturalnego światła, czy to z pomocą fałszywych cieni, czy z różną wiernością odtworzonych luster. Podmiana sztucznych efektów na te RTX-owe ma wówczas sporo mniejszy wydźwięk i jest mniej zauważalna dla oka przeciętnego Kowalskiego. Dlatego też pstryknięcie palcami w tym kanciastym, kreskówkowym świecie robi natychmiastowe wrażenie. Jedno takie porównanie tłumaczy lepiej, na czym polega ta technologia, niż niejeden referat. Tu różnica uderza od razu. Ray tracing to technika renderowania obrazu oparta o analizowanie toru lotu promieni światła i tego, jak zmienia i rozprasza się, odbijając od kolejnych powierzchni. Dawniej technologia zarezerwowana tylko dla filmowców, jeden z powodów, dla których animowane komputerowo filmy wyglądają dużo bardziej realistycznie, dziś dzięki linii RTX stopniowo wkracza do kart konsumenckich. Nagle źródła oświetlenia, takie jak pochodnie, nie tworzą już wokół siebie tylko kuli światła, ale faktycznie odbijają je od powierzchni jaskiń. Możemy określić pozycję słońca na niebie, obserwując cienie czy wyolbrzymione na potrzeby demonstracji tak zwane boskie promienie wpadające do środka ciemnego pomieszczenia przez okna. Największe wrażenie światło robi zdecydowanie pod wodą, gdzie jak w prawdziwości snopy przebijają się przez tafle. Woda w realistyczny sposób odbija również w sobie wszystkie obiekty, pozostając jednocześnie przejrzystą. Stopień widoczności i odbić zmienia się również oczywiście wraz z ilością wpadającego w kamerę światła. Podwodne widoki nocą wyglądają zupełnie inaczej niż za dnia.
Rzecz jasna, to samo tyczy się cieni. Dzięki ray tracingowi cień to faktycznie cień, to znaczy nie po prostu ciemny kontur nałożony na teksturę, a obszar, do którego dociera mniej światła. Cienie poruszają się, zmieniają swoje nasilenie i mieszają z resztą świateł otoczenia, gdy na przykład zastawiamy słońce kolejnymi klockami. Ten mały chochlik graficzny zresztą pokazuje, że wszystko jest tu prawdziwe. Cień rzuca nawet zawieszona w próżni drabina trzymana przez bohatera. Mamy i lustra, które zdradzają przykrą prawdę o Steve'ie i spółce. W trybie pierwszoosobowym nie mamy ciała i istnieje tylko nasza smutna, trzymająca mięcho dłoń. Zwróćcie uwagę, że lustra odbijają widok wielokrotnie. Promień podróżuje wiele razy w taki sposób, w jaki robiłoby to prawdziwe światło. W opcjach gry podkręcić można odległość, jaką przebywa każdy wirtualny foton, zanim wygaśnie, ale oczywiście podkręcenie tej opcji na maksa wpływa mocno na czas obliczeń, a co za tym idzie, płynność rozgrywki. Co by nie mówiła Nvidia, to wciąż pierwsza generacja technologii. Liczba wypuszczanych promieni jest dość ograniczona, a przestrzenie między nimi wypełniane są przez symulację z rdzeni tensor i w kolejnych kartach graficznych na pewno oczekiwać będziemy lepszej wydajności w tej kwestii. Aby pomóc z dźwiganiem ciężaru renderowania, wykorzystywana jest również nowa wersja technologii DLSS, zasilana wspomnianymi wyżej tensorami. Jeśli wykorzystywana przez nas karta graficzna nie wyrabia ze wszystkimi świecidełkami w czasie rzeczywistym, gra może renderować się wewnętrznie w niższej rozdzielczości, a dzięki uczeniu maszynowemu i sztucznej inteligencji karty graficzne RTX rekonstruują ją z powrotem do np. 1080p, oferując jakość obrazu zbliżoną do natywnej. Efekty są zaskakująco dobre, choć wprawne oko zauważy, że na przykład krawędzie obiektów są wtedy lekko rozmyte. Nie jest to bezpośrednio wada, niektórzy i tak lubią grać z niezdrowymi ilościami antyaliasingu w grach, ale nie jest to cecha, którą łatwo przeoczyć. Rzućcie okiem na złoże diamentów i zwróćcie uwagę na to, że emituje ono odrobinę światła z kamieni, które rzucane jest na otaczające powierzchnię. Skąd RTX wie, co jest kamieniem, a co ziemią i co powinno świecić? Odpowiedź jest taka, że nie wie i to stanowiło spore wyzwanie w implementacji ray tracingu w Minecrafcie. Domyślnie klocki mają tylko dwie cechy, swoją teksturę i przejrzystość. To zdecydowanie za mało, dlatego Microsoft przygotował zupełnie nowy silnik renderujący o nazwie Render Dragon. Czajcie, Render Dragon? Nie tylko umożliwia on uruchomienie gry z funkcjami RTX, ale co najważniejsze, wprowadza nowy system teksturowania bloków.
Od teraz mogą one mieć szereg dodatkowych właściwości fizycznych. Obok barwy i przejrzystości, połyskliwość definiującą, czy dany klocek generuje odbicia, mapę normalnych symulującą wypukłości, emisyjność, czyli zdolność do generowania światła oraz szorstkość wpływająca na fakturę i sposób rozpraszania światła. Oznacza to, przynajmniej na ten moment bety, że funkcje RTX działają wyłącznie z konkretnymi paczkami zasobów, które przygotowane zostały z myślą o tych nowych elementach. Na szczęście proces konwersji, choć siłą rzeczy czasochłonny, nie jest skomplikowany, więc twórcy paczek z teksturami mogą łatwo z pomocą Photoshopa tworzyć nowe pakiety bądź zaktualizować istniejące. Minecrafta z RTX-em spróbować mogą wszyscy posiadacze Minecrafta w wersji Bedrock, czyli dla Windowsa 10. Oczywiście potrzebna będzie karta graficzna z rodziny RTX oraz odrobina cierpliwości. To wczesna beta, więc zdarzają się jeszcze zwieszki, anomalie graficzne, a na razie wersja testowa ograniczona jest wyłącznie do trybu jednoosobowego. Choć Microsoft zapewnia, że w przyszłości oczywiście celem jest stworzenie parytetu z innymi posiadaczami Bedrocka, w tym pełne wsparcie dla multi.